F N F to jedna z bardziej popularnych gier roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Gra wtedy była dosłownie wszędzie. Mody do gry, których było tak dużo, że nie da się ich zliczyć. Dodatkowo twórcy zapowiedzieli pełną wersję gry z masą nowości. Ale mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i gra cały czas upada. Ostatni update do tej gry pojawił się już prawie dwa lata temu, więc co się stało i dlaczego ta gra umarła? Ale jeszcze zanim zaczniemy, chcę wam powiedzieć o tym, że film jest mocną inspiracją użytkownika o nazwie Suli, więc macie do niego link w opisie, bo też chciałem dodać coś od siebie i wiecie, wyświetlenia, pieniądze i tak dalej. Więc zapraszam na Discorda oraz do subskrybowania tego kanału, ale już bez zbędnego przedłużania zacznijmy. Więc tak, gra Friday Night Funkin' była to gra początkowo zrobiona na jakiś konkurs, po czym twórcy pomyśleli, ty, ta gra w sumie fajnie wyszła, może jeszcze dodamy parę funkcji, no i wyjdzie z tego coś fajnego. Pomyśleli twórcy, no i się nie mylili. Gra z początku była bardzo popularna i po krótkim czasie twórcy dodali week drugi, potem trzeci i tak dalej. I z każdym weekiem gra zdobywała coraz większą popularność. A po wypuszczeniu weeku siódmego popularność tej gry była tak duża, że strona z tą grą na jakiś czas się wywaliła. Wtedy twórcy zapowiedzieli pełną wersję gry, gdzie dodadzą masę nowych feature'ów, takich jak customowe postacie czy gra w dwie osoby. A osoby mogą im pomóc, dokładając kasę na Kickstarterze, za co twórcy obiecywali takie rzeczy jak płyty, plakaty, figurki i tak dalej. Ale cóż, gracze nawet przed wypuszczeniem tego dodawali swoje pomysły na te wiki, dodając mody i to masę, ale to masę modów. I cóż więcej powiedzieć, gra po prostu była bardzo popularna, ale niestety w tym samym czasie trochę osób zaczęło odchodzić od tej gry ze względu na brak update'ów. Niestety to było swego rodzaju początkiem upadku tej gry. Pierwszy rok tej gry pokazał świetlaną przyszłość tej gry, ale nadszedł dwa tysiące dwudziesty drugi rok. To właśnie wtedy hype na tą grę znacząco upadł. W grze pojawiło się dosłownie nic, a mody powoli zaczęły tracić rzeczy, które by sprawiały, że będą one w jakiś sposób unikatowe. Oczywiście były takie fajne mody jak Indie Cross, ale były również takie nudne i to ich sporo. Ale niestety gra nie miała update'ów, więc mody były jedyną rzeczą, które podtrzymywały tą grę przy życiu. A wiele osób nawet mówiło, że bez modów ta gra by już nie żyła w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Nic nie wyglądało na razie na to, że gra nagle się stanie bardzo popularna. A osoby, które zapłaciły za Kickstartera, mówiły, że ta gra jest daleko od pełnego wydania. A, a zastanawiacie się, czym jest ten Kickstarter? Cóż, może wiecie lub nie, ale Kickstarter to jest taka platforma, gdzie możecie pomóc finansowo twórcy jakiejś gry czy coś, a w zamian za to dostaniecie z nimi kontakt oraz kilka nagród. W nagrodach napisali takie rzeczy jak winele, płyty, plakaty, figurki i tak dalej.
Ogólnie rzeczy było sporo. Oprócz tego był taki challenge, że za wbicie odpowiedniej kwoty wprowadzą jakąś rzecz do pełnej gry. I były to na przykład customowanie postaci za dwieście tysięcy dolarów, w pełni animowane cutscenki za czterysta tysięcy, tryb multiplayer za sześćset sześćdziesiąt tysięcy, czy dodanie kilku dodatkowych weeków za milion dolarów oraz kilka rzeczy więcej, bo niestety nie mogę tego przetłumaczyć na język polski, no nie da się. I tak twórcy zarobili ponad dwa miliony dolarów, co jest ogromną kwotą. I chyba nie muszę mówić, że twórcy mieli ręce pełne roboty, szczególnie że twórców było dosłownie kilka. Rok później, kiedy gra już sobie umierała, twórcy zrobili sobie jaja oraz pracowali nad tymi bonusami oraz grą. Jednakże według filmiku Sully'ego on nie wie, jak gra teraz wygląda oraz mimo upływu ponad roku nic nie dostał. I nie tylko on, bo jak dosłownie wejdziecie w komentarze pod Kickstarterem, no to wszystkie komentarze albo mówią, że nic nie dostali, albo chcą swoje pieniądze z powrotem, bo zawiedli się nad tym produktem. Jeśli zobaczymy sobie na ich update'y, no to widać, że mają dużo pracy i można powiedzieć, że mają tak lekko wywalone na tą grę. Ich update'y są pełne żartów, na przykład, że niby wszystko jest gotowe, po czym niżej jest tekst, gdzie mówią, że to jest żart i tak naprawdę jeszcze mają sporo rzeczy do zrobienia. Oraz wiele, ale to wiele rzeczy, których nie chce mi się teraz mówić, no bo umówmy się, nie chce mi się tego montować, ale odsyłam was do filmu Sully'ego, aby ciekawscy mogli dowiedzieć się więcej.
Nie chce mi się teraz mówić, no bo umówmy się, nie chce mi się tego montować.
Nie chcę być jakoś chamski, ale można powiedzieć, że twórcy lekko zwalili sprawę. I ja wiem, że trzeba na to poświęcić dosyć sporo czasu i to jest zrozumiałe, że twórcy muszą pracować nad tą grą rok czy dwa, ale nie ukrywając, mogli na przykład pododawać kilka z tych funkcji do bety, aby podtrzymać hype na tą grę. Ale niestety tego nie zrobili. Więc wbijajcie na Discorda, Twitcha i walnijcie subskrybera, bo inaczej ja cię walnę.
Ej, wiesz, że zaraz musimy jechać, jest trzydzieści. No nagrywa się! Raz, dwa, trzy!